Lost control. Lost control.
Hey yo! Witam Państwa, jestem, uwaga, Kaszkiet. Jestem inspektor Kaszkiet. I dzisiejsza sprawa będzie dla nas bardzo tajemnicza. No. O, bieda pierwszy.
Ja też
Ała, czekaj! Czekaj, bo już mnie pieprznął, ała.
Ten strach mnie obleciał normalnie, ty.
Nie wiem, co widać, ale kilka wygląda dziwno.
Jak ciebie telefon wleci, to masz przejebane, synek. Oczyszczę cię oko i tą trawką przepiękną. Trzeba cię oczyścić z kochłówki.
Idź, idź. Idź, kurwa, bo to boli, ja wysypę wszystko. Patrz, kurwa.
Ciul, coś ty pokrzywa wleciał.
No.
Po, po, pokaż to do kamery. Zoom. Czekaj, to trzeba przeczyścić. Nagrano.
Ja już mam dość.
Cześć, powiedz coś do kamery.
Ja kameruję, nie, nic nie biorę udziału.
To tam pokrzywy.
Nie, ty jest.
Właśnie tam do góry. To tam jakoś jama, nie?
To jest tunel, druga strona.
Ja tam nie wolno. Jak ktoś mógł zginąć, to ino Clarkson, czy duży.
Ja słucham.
Są już kleszcze!
Co?
Są już kleszcze!
Jeszcze?
Kleszcze!
A więc tutaj krzywo.
Ja godaj, godaj, a to ani nie ma dosięgu.
I co, i wrócisz się.
Nie.
Nie no, powiedz, że się wra...
Ała, nie.
Skoro bym coś zrobiła zaraz.
A po drugie, tym baden ci się złowię.
Mam styropian.
Co ci to da? Jak to przecież do wody wsadzisz, to to popłynie.
Trzymaj tym patykiem.
Bo to jest lżejsze od wody.
No co ty nie powiesz? Trzymaj go patykiem.
No. Bye bye.
I co mamy powiedzieć naszej milionowej publiczności, że się poddajemy?
A przecież znaleźliśmy źródło.
Źródło jest tam nami.
No to wymyka już jest. O! Zrobię tak jak Top Gear, że zabrakło nam materiału i czasu.
Mamy powiedzieć naszej milionowej publiczności.
trzydzieści milionów, nie?
trzydzieści milionowy.
Czyli to jest trzydzieści jeden osób, bo tyle jest lajków na Facebooku.
Jak się czujecie jako przegrani?
Kurwa, błoto!
Skorup.
No.
Za to, że śmiejecie się z mojego tego upadku.
Kurwo!
<laughs> A!
Pokrzywy.
Wrócić.
Witam Państwa w Uwaga Kaszkiet.
To tak.
Witamy Państwa w Uwaga Kaszkiet. Jezu Chryste!
Kurwa, jeszcze z marasi.
To będzie zajebista scena wycięta.